Cześć, witam z kempingu w Szkocji. Potem dodam jego nazwę, bo nie zapada w pamięć, jest też trudna do poprawnego wymówienia. Niestety jest taka pogoda. Przybyliśmy wczoraj, w piątek po obiedzie. Po dwóch godzinach zaczął się deszcz i dzisiaj jest sobota, godzina dwudziesta i dopiero jakąś godzinkę temu przestało padać. Plan był taki, że dzisiaj pojedziemy sobie na pobliskie jezioro Loch Katrine. Tam jest statek wycieczkowy, właściwie kilka, bo jeden, ten najbardziej znany, jest już od kilku lat w remoncie. Zbierane są pieniądze na to, żeby go doprowadzić do stanu używalności. No i mieliśmy sobie przepłynąć się statkiem takim wycieczkowym tam po jeziorze. No i też miałem tą drogę podejrzeć, bo chciałem tutaj przyjechać z synem kiedyś. Można z tego statku skorzystać w jedną stronę. Jeziora nie da się objechać dookoła, ale można byłoby tam sobie wrócić rowerem. Gdzieś trzy czwarte drogi, około piętnastu do siedemnastu kilometrów. No jesteśmy tutaj, że tak powiem, trochę uwięzieni. Z powodu pogody nie możemy nic zrobić, a jutro rano miałem wejść sobie tam, to co widać tą górę, to jest Corbett, przypominam. Munros to są góry wyższe niż dziewięćset trzydzieści metrów, Corbett to są te troszkę niższe. Jesteśmy w okolicach miejscowości Callander, jakieś półtora kilometra od jeziora Loch Lubnaig, nad brzegiem rzeki, nie wiem jakiej <laughs> też zupełnie. Także plan był taki, dzisiaj jezioro i statek wycieczkowy, a jutro wejście sobie tam. Był też plan wejść tutaj na ten punkt widokowy, no ale będzie tam takie błoto po całym dniu padania deszczu, że odpuszczam. A tutaj sam kemping, znamy go, byliśmy tutaj już dawno temu z namiotem. Myślę, że to było jakieś trzynaście czternaście lat temu, zanim urodził się nasz młodszy syn Filip. Tam mamy toalety, no nie są one pierwszej jakości, są czyste oczywiście, ale już mają swoje najlepsze lata za sobą. Natomiast co jest fajnego tutaj, yy, mamy praktycznie dostęp spod przyczepy do, gdybym miał e, wąż na ścieki, to mógłbym się podłączyć do wody i do, można powiedzieć, kanalizacji, bo jest kilka metrów od naszej przyczepki i tam co jakieś dziesięć dwadzieścia metrów kanalizacja i woda i prąd. Tutaj mamy takie miejsce, gdzie można sobie opuścić kajak do wody i przepłynąć do jeziora Loch Lubnaig z prądem. No potem z powrotem może być trochę trudniej.
My sobie tam stoimy, zaraz podejdę tam. No, a my kiedyś staliśmy tutaj z namiotem, tak jak powiedziałem, zanim jeszcze się urodził nasz młodszy syn, więc będzie to już co najmniej jakieś dwanaście lat, trzynaście myślę, temu. Byliśmy tutaj jedną noc, tylko też padało z tego co pamiętam i wtedy zdecydowaliśmy się pojechać do domu, a dzisiaj zostajemy do końca, zostajemy do jutra wieczora. Pomimo, że tutaj pada, ale wiadomo, w domu zawsze byłoby coś do zrobienia, a tutaj sobie siedzimy, odpoczywamy. Zupełnie inna sceneria niż kempingi w Hiszpanii i Francji. Tutaj jest fajnie przyjechać prawdopodobnie z wędką, no ja nie łowię, ale dużo było wędkarzy rano. Coś tutaj pewnie da się złapać na tej rzece. Bardzo ładnie położony kemping. Gdyby tu była pogoda, to byłoby co robić. To kilka, dwa, trzy, trzy dni naprawdę. Tam właśnie wycieczka na Ben Lui. Tutaj mamy jakiś punkcik widokowy, do tego jezioro. Do tego też jezioro Loch Katrine. Dosyć jest tutaj fajnie to wszystko wytyczone. Sporo ludzi, sporo też jest przyczep, które tutaj stoją sobie na cały sezon postawione i po prostu dojeżdżają sobie ludzie do nich. Tam dalej jest recepcja. Zejdę jeszcze tutaj nad brzeg rzeki. Tutaj już takie trochę gorsze zejście. Ale proszę bardzo. Tutaj rodzina kaczek. Gdyby było ciepło, można by się było tutaj wykąpać. Woda jest czysta na pewno. A to nasza przyczepka. Zgubiłem kołpaki. Już wcześniej chyba o tym mówiłem. W Pirenejach, od razu na początku prawie naszej wycieczki. Nie jest to najlepszy przykład najlepiej zachowanej przyczepy z zewnątrz, bo mamy tutaj różne wgniecenia. Trochę wypłowiała też te naklejki, też już straciły swoją barwę, no ale jest szczelna, więc będziemy z niej korzystać jeszcze na pewno jakieś dwa trzy sezony. Dobrze się nią manewruje, nie jest... To jest mała przyczepa, także nie sprawia mi problemu. I znowu Ben Lui się zasnuł chmurami, zaraz pewnie będzie znowu padać. Ale nie wracamy do domu, posiedzimy tutaj sobie. Porobimy nic.